Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, Kawasaki W800 z 2011 roku, model 2.11. Według homologacji zarejestrowany pierwszy raz w Niemczech w 2011 roku. Kupiony przeze mnie bezpośrednio z domu, od prywatnej osoby. Drugi właściciel motocykla od nowości. Kawa pięknie utrzymana, bezwypadkowa, bezkolizyjna, cała w oryginale. Nie grzebana, nie malowana, nie picowana. Motocykl w takim stanie odebrany. Są zdjęcia na Facebooku, można sobie obejrzeć. Wiadomo, że umyty, nabłyszczony, wytarty do sucha, suchą bawełnianą ścierką. I to wszystko, żadnych polerek, cudów. Nie potrzebował ten motocykl niczego kompletnie. Także tak go Wam dzisiaj tu pokazuję. Dwa kluczyki oryginalne. 20 411 km. Odpalimy kawę. Słuchajcie, tak samo jak wzorowo jest utrzymana, tak samo pracuje. Piękna butelkowa zieleń, słuchajcie. Zero jakichkolwiek tutaj śladów, przewrotek. Spójrzcie tu na armaturę kierownicy, jak to jest wszystko utrzymane. Przepiękna Kawasaki w oryginalnym stanie. Tradycyjnie pod filmem jakieś 60 fotek dużej rozdzielczości Wam załączę. Będziecie sobie mogli obejrzeć każdą śrubkę, przeanalizować. Nie ma korozji, śniedzi na motocyklu. Motocykl garażowany od nowości. Tutaj szczotkowane alu, wszystko się uchowało perfekcyjnie. Tarcza w oryginale z przodu, stan idealny, jak nowa. Opony 50-60%. Raz miała zmieniana Kawasaki opony, z tego co pan mi mówił. Metzeler Lasertec. Także w pięknym stanie W800. Obejrzyjcie foty. Będzie wszystko widać jak na dłoni. Także stan naprawdę super. Kompletna dokumentacja, oczywiście książka serwisowa, tify, faktury za naprawy, kontakt do właściciela, jak najbardziej. Nie mamy tutaj nic do ukrycia. Pod kanapą będą foty również. Są tam klucze serwisowe, poszycie kanapy oczywiście fabryczne, zbiornik w środku, stan igiełka, będą zdjęcia, zero korozji, motocykl niezastany, sporadycznie użytkowany. Jeżdżony tylko w słoneczne dni, jak pan mnie zapewniał. Jak było, naprawdę. Raczej widać po motocyklu, że nie kłamał, bo jest naprawdę w doskonałej kondycji. Tłumiki jeszcze z blokadami. Można sobie wywalić, jak ktoś tam będzie chciał. Felgi, szprychy, nyple tutaj, słuchajcie, w doskonałym stanie. Nie ma korozji na wahaczu. Absolutnie żadnej.
Także zapraszam serdecznie do zakupu. Możliwy transport na terenie całej Polski. Dodatkowo kuferek taki malutki jest do motocykla ze stelażem. Oryginał Kawasaki, jakieś stelaże pod sakwy, ewentualnie jakby ktoś chciał gdzieś dalej sobie tam ruszyć. Napęd jest jeszcze fabryczny. W doskonałym stanie, nie odchodzi nic tu od zębatki, słuchajcie, siedzi beton naprawdę. Wydechy, fabryka. Słuchajcie, kawa naprawdę pięknie zachowana. 11 rocznik. Motocykl wygląda, jakby w tamtym roku opuścił bramy fabryki. Żadnych wgniotek, absolutnie rysek. Kompletnie nic z tych rzeczy nie ma tutaj. Pracuje i jedwabiście. Także zapraszam do kontaktu. Dostawa na terenie całej Polski. Możliwość wysyłki motocykla. Za pobraniem oczywiście przy wpłacie zaliczki. No też to możecie uregulować u dostawcy. Zaufana firma nam rozwozi motocykle. Także profesjonalnie jest wszystko zabezpieczone. Nie ma prawa nic z tym się stać. Także czy mieszkacie w Krakowie, w Szczecinie, w Jaśle, w Krośnie, w Warszawie, nie ma problemu. Dowieziemy pod dom. Możemy też na raty sprzedać, nie ma problemu. Telefon do pani Kamili, 15 minut i motocykl jest sprzedany. Także zapraszam do zakupu. Naprawdę przepiękna Kawasaki z kompletem papierów, z historią. Bezwypadkowa, bezkolizyjna. Za chwilę wkleimy zdjęcia, za jakieś pół godzinki się pojawią w albumie pod filmem. Można sobie obejrzeć wszystko, przeanalizować. O, cichutko chodzi bardzo, bez tych wyciągniętych blokad. Po rozpiłowaniu tłumików to naprawdę fajnie gada, ale zależy, co się komu podoba. Także zapraszam serdecznie, pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia.